Strażacy z O S P Runowo w gminie Lidzbark Warmiński mają powody do radości. Do ich remizy trafił samochód bojowy marki Mercedes.
Będzie służył do gaszenia pożarów, do usuwania miejscowych zagrożeń, tak jak będzie często, gęsto wyjeżdżał, bo mamy na wyposażeniu sprzęt hydrauliczny, do rozcinania pojazdów, które były w jakichś przy zdarzeniach drogowych, wypadkach.
W uroczystości przekazania wozu wzięli udział między innymi wojewoda warmińsko-mazurski Artur Chojecki, komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej Tomasz Komoszyński, starosta lidzbarski Jan Harchaj oraz wójt gminy Lidzbark Warmiński Fabian Andrukaitis. Auto zgodnie z tradycją poświęcił ksiądz Sławomir Wiśniewski, proboszcz parafii w Babiaku.
Sprzęt używany przez Państwową Straż Pożarną jest no, utrzymany na najwyższym poziomie, że po pewnej eksploatacji w, w ramach Państwowej Straży Pożarnej może jeszcze czasami wiele lat służyć ochotni-, strażakom ochotnikom.
Strażacki Mercedes jest wozem gaśniczym typu średniego. Wcześniej służył w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Lidzbarku Warmińskim.
Bo na pierwszy ogień zawsze idzie Państwowa Straż Pożarna, ale za chwilę za nimi są ochotnicy, którzy w wielu wypadkach wyręczają i w wielu wypadkach są też pierwsi. Dlatego im ten sprzęt jest bardzo potrzebny.
Dzięki niemu strażacy będą mogli szybciej i skuteczniej uczestniczyć w akcjach ratowniczych, ale przede wszystkim bezpieczniej mogą czuć się mieszkańcy gminy Lidzbark Warmiński, jak i całego powiatu lidzbarskiego.
Zawsze mówiłem, że bezpieczeństwo naszych mieszkańców jest najważniejsze. W związku z tym inwestujemy w sprzęt do ratownictwa na dzień dzisiejszy również gaśniczego, ale przecież samochody strażackie wyjeżdżają również nie tylko, żeby gasić pożary czy gasić trawę, również do wypadków samochodowych. A co za tym idzie, musimy kłaść bardzo wyraźny nacisk na bezpieczeństwo naszych mieszkańców i ten samochód, który stoi za mną, właśnie o tym świadczy.
Szybkość interwencji jest szczególnie ważna, ale to z, od wielu lat zmienia się też bardzo pozytywnie pod względem wyposażenia tych jednostek. One są praktycznie bardzo podobnie wyposażone jak jednostki Państwowej Straży Pożarnej, więc mogą podejmować samodzielnie skuteczne interwencje.
W jednostce O S P w Runowie służy dwudziestu strażaków. W ubiegłym roku wyjeżdżali do akcji siedemdziesiąt razy.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.